Sima, z tej strony Andrzej, witam was w odcinku z Zielona Śmie Świętokrzyska Wieś. I dzisiaj lecimy sobie z opryskamy na kukurydzę. Jest ze mną Matołek.
Dzień dobry.
No i jedziemy z Ursusem moim pięknym.
Dobry. Dzień dobry.
No dobra, dobra, już słyszeli twój zgniły głos. I jedziemy na kukurydzę pryskać. I tyle. A Matołek powie, co będzie dzisiaj robił.
Słucham?
Powiedz ładnie, co będzie dzisiaj robiła.
Ja, kochani moi, szanowni państwo, <laughs> będę wykonywał zabieg koszenia łąki
Jezu. Zabieg.
kosiarką dyskową
Rotacyjna.
i tak. Tak.
Jadę oprysk kukurydzę, jadę na te moje dwa takie wilki. Znaczy teraz jadę na te moje z tą taką górą, wisz, nie?
Jo?
No, zobaczymy, jak ten Ursus sobie poradzi.
No jak sam spadniesz?
<laughs> Zobaczymy, jak Ursus sobie poradzi. A następnie...
Matko, widzę cię.
I co z tego i co? Myślisz, że fajna jesteś? Ty w ogóle jesteś debilu.
A mnie widzisz?
Aha. Nie, nie widzę, widzisz?
Daniel, a ty w złą stronę jedziesz w ogóle.
Nie. Bo ja jadę na te drugie motole.
Tak. No. Na to jak na drugie?
Aha! A dobra, nie, dobrze, dobrze, dobrze jadę.
Gdzie debil? Ty gdzie te drugie siali? No nie, no gdzie źle jedziesz. Jedziesz na te pierwsze.
Teraz w prawo matole i to jest prosto, no. Z tą górą.
Gdzie debil?
To jest...
Tędy, no dobra. To masz inny podjazd, ale dobra.
No ale może mi się podjazd! Może mi się spodobało. Może tym chciałem jechać akurat, nie Jezu.
Shut up.
O kurde, jak mnie nosi. Teraz tu pod tą...
No nie dziwię się.
Teraz tu pod tą górę ciekawe, czy pojadę. Pędzel odpoczywa, potem sianie kukurydzy, bo on tak dostał, w czym się to jest szok. No i taka opcja jest, że Józiu to debil.
Daniel, nie przesadzaj sobie z tą dyskoteką.
<laughs> Słucham?
<gasps>
Co?
Nic, nic. Ale mi kukurydza ładnie by była, ale dostałem pas.
Brzydko. Brzydko jak ty. Muszę się na fotelu poprawić.
Daniel siał tak krzywo lejki po tego. Ej.
Mhm.
Nigdy więcej od niego usługi nie zamówię.
A to co Andrzej, to zobaczę tam, co będziesz miała. Teraz widziałem, jak on się to... Dobra, dojeżdżamy, bo po tą górę cały czas czujesz, ale tak wolno.
A jak tam? Tak?
Ale jeszcze na tej drodze polnej, nie?
Aha.
Jeszcze nie jadę, na polu jeszcze nie jestem.
<laughs> Olaf. Jaki debil, zmutował się. A idziemy tu. O, i to jest lepiej ta kukurydza, którą sialiśmy. Ładnie już wybiła, o kurde. O. Ładnie wybiła, będziemy na chwasta pryskać, bo tam już widziałem, trochę chwastów się pojawiło. Między innymi na przykład tam, więc będzie widać czy nie. Wszystko jest, dobra. O, tu idealnie wymierzyłem. Wczoraj pryskałem, nie wczoraj, ostatnio. Pryskałem zboża. Też na chwasta wszystko. Jeszcze mi zostało, więc akurat mi starczy, tam tak mniej więcej sobie liczyłem. Powinno mi starczyć idealnie na ten, tutaj na te pola. Moje dwa pola, o.
Co ty tam kłamiesz?
Nie, że głupa jesteś.
No niedźwiedź, no to wiem, że kłamstwo.
O, tu ładnie chwasty. Ci powiem, ten kurde środek dobry, to żebym kupił.
Jo?
Od razu chwasty zabija.
Nie no, najtańszy.
<laughs>
Roundupem pryska, debil.
Czym?
Roundupem i świnie mu zdechną.
Debil.
Bo tak na kiszonkę to skosi i świnią da.
Ja to nie ty.
No. Nie posiusiaj się, dzieciaczku.
Ja ma ciężko. Ten Ursus. Ja ma ciężko pod tą górę.
Nie wiem, no takie truchło, no tam silnik już przecież powinien być wyremontowany to.
Ty jaki przód mieli? Mati.
Jo.
No. Randrap. Gap.
No już wiem, zabiegiem koszenia łąki.
No tam nic nie ma, co? W tej łące.
Jest. Dwa Danilki.
<laughs>
Taki gruby pokos.
Ja, pokrzywy same.
Pokos jak dwa Daniele w tym.
Masz pokrzywy same, debilu.
Jo.
Ja czułem, że poradzi sobie pod tą górkę, tak na spokojnie w sumie. Myślałem, że gorzej będzie miał. Nie wiem, ile mi to zostało prysku, bo nie mam żadnego tego. To nie jest fynt. Mi tu ładnie pokazuje.
A ja mam?
No co masz? Ile masz w kosiarce noży? Pokazuje?
Tak.
Debil.
Daniel?
Ham?
Masz coś odpalone w tle?
Nie. Czy jak jaką dealu w tle, jak nagrywam, pomyśl to.
Coś. Nie za bardzo chcę ci wierzyć.
Temperatura jest na zielono. To dobrze?
Słucham?
Ta temperatura jest na zielono w Ursusie, to dobrze czy źle?
Cudownie.
Dobrze.
No się mutuj, debil, weź się nie mutuj, bo zawsze jest taki głos jest, że... Debil jakiś. No te chwasty ładnie zwalcza.
Bo ja jem.
Nie co mnie to obchodzi. No to jedź, że firma uda się.
Dziękuję.
<laughs> Długo ci tam zajdzie z tym? Co? Czubku.
<laughs> Co? Bo wyciszyło cię w ogóle.
Debil.
Na zero, prawie że.
Mówię Matole, nie?
No.
Długo ci zejdzie z tym cięciem.
No chwila, a co?
Ona ci powiedziała dużo chwila.
No trochę zejdzie, a co?
No bo nie wiem, czy tak...
No cały ten odcinek na pewno.
Nie, bo nie wiem, czy jakoś tak wyrobimy, czy jak to będzie działać.
Że jak?
Debil.
No tak tu.
Debil, debil, no.
Ja skręcam, a to po pół godziny skręca.
Czemu?
Aż.
Czemu skręca po pół godziny?
Nie wiem, bo taki serwer zanikowaty.
Aha, powiedział. Mój Jezu, mi opryskałem Roundupem. Roundupem pójdzie wszystko.
Do sąsiada pójdzie.
Jo, a tutaj ma ziemniaki i wszystko teguje. Weź zobacz, czy jestem online.
Tak.
Ile minut?
Tak.
No ile minut na to?
Poproś.
<laughs> Tak.
Poproś.
Aż.
Źle się pies. 15. Od tyłu co powiedz.
Jo.
<laughs>
Nie mogę odcinek tego, ale przecież jestem <laughs> online. Nie mam pytań, nie?
Co?
Mówię, że tutaj kręcę odcinek tego, a się pytam, czy jestem <laughs> online.
No debil taki jesteś tu.
Odezwał się.
Widzicie? Póki internetu nie było, to tylko matka wiedziała, że jest debil.
Eee!
No.
Jeszcze będziemy gniwać, Mati. Sam będziesz to serię robiła.
No, czekaj.
No jaki debil. Mutuję też z tym truchem. Dobra, to już koniec. O kurde, drzewo. Dobra. No i ostatni przejazd. I na te jedziemy na te takie coś z górą taką też jest. W ogóle są fajne widoki. Ja ogólnie wszystko walę w ten na ziarko. Ponieważ iż gdy mam świnię i ten. No i wiadomo, muszę karmić czymś. Chwasty z barawy też. To już masz finał?
No co mnie wywaliło?
Słucham?
Co mnie wywaliło, jak neta mam?
No debil jesteś. No, nawet już farming tak stwierdza.
No.
Gdzie ty to w ogóle robisz?
Tam.
Aha, dobra, już wiem. A, no tam. W ogóle, chyba mi starczy tego pryska tam też jeszcze pole. Dobra, tu mam finał, jadę na następne. Ty, jak ja mam dojechać tam?
Na które?
No, na tamto są to. No to coś myśleli poza tym wszystko tam, te moje pole.
No to musisz dojechać, musisz się cofnąć, a jak jesteś na tym polu wielkim
No.
i na dole na tej drodze asfaltowej.
No. Dobra, ty widzę sam wiesz tyle co i ja.
To w lewo, w lewo
No.
i później znowu w lewo jest taki pierwszy wjazd przez las.
Chyba za laskiem.
Przed.
Przed laskiem?
Tak jest.
Jesteś to pewna?
Mówię ci.
Kurde matole. To nie bym wywalił przez ciebie. Ale to zobaczymy. Jeśli gdzieś do mnie pokierujesz, to pożałujesz.
I co, i gdzie mam tu jechać?
No tam w górę tego.
<laughs> W górę Tigo. I tu w lewo? A dobra.
No tam lewo, prawo.
Wszyscy niech rozdzielimy debilem.
Wiesz, o co chodzi, nie?
Trzeba chwilą przykryć słuchawki.
Matko? Matko, ała! Dobra, shut up.
Hej.
Cześć!
<laughs> Hej. Dobra, w prawo jadzim. Na skrzyżowaniu prosto. Ty jak mnie żeś pociągał, że przez te lasy się zgubię, zaraz wielkim jest Izo.
Jo.
Ej, chodzę walczyć, czy dobrze jadę.
Matko, gdzie... A dobra, dobrze, dobrze.
Co? <laughs>
<laughs> Nie, bo ja patrzę na mapę. Ten debil jest na końcu mapy gdzieś. Ale dobrze jedziesz.
No bo to chyba jadę, Matole.
Kierujesz się w tamto. Nie, gdzie ty tam jedziesz? Polna droga. Nie tu. Stój!
Słucham? Ty dobrze jadę.
Tu.
No i co, źle jadę, Matoli, co? Ale on ma ciężko, słuchaj, jak on ciężko ma.
A ja nie.
<laughs> No jak ja mam dojechać, Matole?
Tutaj, tutaj. Tutaj. Tutaj.
Aha, dobra, już widzę, już shut up, już możesz stąd jechać.
I tam możesz, widzisz?
Serio?
Na horyzoncie. A tak wyrwał to. Rozwali. Ej, lance ci urwały, ciknie.
Spoko, ma tak ciężko. Jo. Ma ciężko pod te skarpy.
Dziwisz się. Takie tereny to.
No w sumie fajne.
Ciebie było zapiąć pod ten opryskiwacz, by dopiero szło.
<laughs>
Byś nawet nie zamruczał.
Czym ja mogłem zapiąć przez zęby twoje?
Gdybyś szedł i mruka, mruka.
<laughs> Wyruka, wyruka. A ty jeszcze jaszasz.
Jo. Ja bym cię bił batem po plecach i byś aż, aż.
Naprawdę, on się zaraz skończy. A to, ale są za wielkie góry. Po tego Ursusika.
Mówię.
Fen to daje radę, ale ten Ursus to cinko.
<laughs> Mówiłem, debilu.
No dobra, jakoś jadę.
No tak samo jak i ten mój John Deere mały.
No dzi. Dobrze, że ja mam wszystkie maszyny pod tego Fynda, ten póki w ogóle, bo jak miał orać tym Ursusem to się jeździ.
Tamte oprysk nawozy, coś tam tym już tam tym się zrobi, nie? Już Ursusem, ale... Sporo te pole myślałem, że jest mniejsze. Ogólnie te pole było siane w nocy, ale widzę, że nie ma omijaków.
No bo ja siałem.
No, mhm.
Mhm.
Ja uprawiałem, jeszcze musiałem, czy ja siałem, później ja jeszcze musiałem...
No, ty uprawiałeś, a ja siałem, no no.
Jeszcze musiałem przed pół godziny, bo dealer się wywaliło. Daj mi spokój. Starczy mi tego oprysku 20%, chyba starczy. Znaczy starczy. Ona je pierożki. Ja jestem ciekaw, co to będzie, jak ja przyjadę w Fendy.
O, i deszcz.
Ta? No i dobrze.
Deszcz. Zmyję ci ten oprysk.
Naucz ciebie, no nie, nie zmyję, bo zanim będzie padać, już trochę wsiąknie.
Na drugi łąki nie koszę.
<laughs> Jej. A ty masz owce, nie? Ja owce.
No.
Teraz dziwne, że ani ja, ani ty nie mamy krów, nie? Aż dziwne.
No takie nietypowe.
No, zawsze to krowy we dwóch. Tak to ja mam świnie.
A to tu głęboko.
Jeszcze świnia pasz jadzo.
Dobra. Ja nie kuszę na razie, bo to ile ten ma być.
Jestem ciekaw, co tu będzie. Jestem ciekaw, co będzie, jak będę tutaj kosił.
No.
Nie?
No to kombajn stanie na samej górze i spadniesz na dół.
Jo.
Będzie juju, juju, pomocy, matko, matko.
<laughs> Dobra, skończyłem. A ty mnie dumna? Dobra.
Mogę dać mi na fotelik?
No, a co?
Krzyś! Ła!
A ty możesz siąść?
Nie, w życiu.
No i dobrze. A to po co ty nie kosisz, Matole?
Bo deszcz ma być. <laughs> Popisał się.
Z twojej góry, Matole. Że słowo. Dobra, muszę teraz jakoś wrócić z tych górów, ty. Mati! O Jezu.
Pomału, debilu.
Gdzie ty jesteś? W ogóle ty mnie tu widzisz? Nie? To dobrze.
Widzę.
Nie.
Jak żeś leżał do góry dachem.
Ale teraz czy mnie widzisz?
Jak jedziesz na polno drogo.
W prawo, nie?
Bo opryskiwacz lata, to zaraz kółka mu odpadną.
Musiałem jechać. W prawo.
W dół, no. Jedzie i zaraz się znowu przewróci na opryskiwacz mu.
Nie, bo ja są wyliczone.
No właśnie widzę.
No.
Oho.
Ale jadę, co? Extreme jazda, jakbym się czuł, jakbym na krusie jechał.
Jadźże realnie. O. Debil się wywali zaraz.
W realu ja też tak jeżdżę. I rura! <laughs> Gdybym przyjechałem.
Ła! Jaki debil.
Tu w lewo? Jo.
Tak.
O Jezu! Debil. Goodbye.
To. To ci się różko stało. Chodź, Danilek, jak ty zjedziesz zaraz z góry, to sraczki dostaniesz.
No, kurde.
Nie rozpędzaj się, bo znowu ze skału spadniesz.
Shut up z tym. My gramy realnie.
Mm.
Jezu, Jezu, kurde! Ale wykontrowałem, przyznaj. To było piękne. I rura, no full.
Jaki debil!
Szybko, szybko, szybko do no wiem, ale sobie pytam.
Przejechał!
Dookoła pojechałem.
Wracaj już, debilu!
Słucham?
Ale pojechał, utopi się. Matko, dźwigaj, ten środek się wyleje zaraz tam.
No Matole!
Matko mieli. Ale ciężko ma.
Bo tak, no bo patrzy, no bo widzi takiego debila.
Widać, że to redło takie stare.
Ja dobrze, a dobrze, dobra.
Jaki debil pojechał z okrężną drogą.
No to za rocznica, i tak i tak wraca.
Nie mogę.
<laughs> Pamati, jaki łogień. O, dysz pala Matole, akurat do domu wróciłem.
Koła, ja weźmie.
Słucham?
Ja biegnę do swojej halinki, ona mi otworzy. Zamykaj wróta. No. Cześć, baby. Chodź, myjemy cię.
Jaki debil. Ty wszędzie szyby tam pozamykane, dobra, bo szybko tu
Wysiadaj, łajdaku.
Łajdak, jaki debil.
Łajdaku, wysiadaj. Smoka ci rzucę dalej.
<laughs> Smok, weź odetnij mi ten lejek. Znaczy nie lejek, tylko ten.
Już, już. A jak ja się tu zmieszczę?
Normalnie. No, taka gruba. O, widzisz, żebym się zmieścił.
Czekaj.
No! Debil. No debil, no!
Dobra, wynocha. Łajdaku. Ła.
O, jak pięknie. Pięknie moje zestawy. Pędzior. Dobra. Chyba będzie na tyle, co?
Nie odpali nawet mu.
No poszedł stąd! No wyłaź, ruro głupia. No przestań. Widzisz, tej raz, bo kopu dostaniesz. Ja wiem, że tu fajnie jest, ale... No, już szczęście. Dobra. To chyba będzie finał, co? To już oczywiście debil. Tak czy inaczej. Będzie chyba tyle, co?
Tak.
Dobra.
Matko, przyczepa mu się wrznęła w
Matko, co takie szumy na tole?
Co?
Dobra, już nic. Dobra. Będzie na tyle, sima.
Ale przyczepa mu się wrznęła w ścianę się przyczepa wrznęła.
Dobra, sima.
Do widzenia.